Chcecie pobawić się w detektywa? Proszę bardzo. Z pewnością pamiętacie twierdzenie o tym, że jeden statek kosmiczny obcych, który się rozbił, był rzekomo tak gigantyczny, że Amerykanie w żaden sposób nie byli w stanie go przetransportować. Zamiast tego zbudowali nad nim specjalny budynek. Oto 5 wskazówek, gdzie rzekomo znajduje się ten statek kosmiczny. Statek kosmiczny znajduje się w innym państwie niż Stany Zjednoczone. Statek był tak ogromny, że skonstruowano nad nim budynek. Statek jest tam ukrywany od wielu dekad. Budynek, który zbudowano nad statkiem, pełni podwójną funkcję określaną jako laudatory, czyli pochwalną chwalebną. Budynek służy interesom USA, Wielkiej Brytanii i Australii. Macie jakieś pomysły? Zerknijmy zatem bliżej na to zagadnienie. Jak zwykle miejcie na uwadze, że my nie wiemy, czy ta historia jest prawdziwa, czy też nie. Nie ma jednak niczego złego w założeniu, że może być prawdziwa oraz w poszukaniu dobrego tropu. O tej historii stało się głośno półtora roku temu, gdy australijski dziennikarz śledczy Ross Coulthart udzielił kilku wskazówek na ten temat. Jak wiemy, Coulthart ma najlepsze źródła w temacie UFO, wielokrotnie trafnie przewidywał, co się stanie, podawał sprawdzone zakulisowe informacje. I jak sam twierdzi, jest w stałym kontakcie z ludźmi, którzy wiedzą o lub pracują w tajnym programie inżynierii wstecznej UFO. Coulthart zaznaczył, że wiele źródeł niezależnie od siebie przekazało mu informację o lokalizacji gigantycznego statku kosmicznego, nad którym zbudowano budynek. Jak twierdzi, nie może ujawnić publicznie lokalizacji tego obiektu, ponieważ to by naraziło życie ludzi, którzy tam pracują. Przekazał jednak tę informację osobom z rządu, które mają wystarczające uprawnienia, by sprawdzić, czy rzeczywiście ukrywany jest tam statek kosmiczny. Powtarzam zatem jeszcze raz 5 wskazówek, jakich udzielił Ross Coulthart. Statek kosmiczny znajduje się w innym państwie niż Stany Zjednoczone. Statek był tak ogromny, że skonstruowano nad nim budynek. Statek jest tam ukrywany od wielu dekad. Budynek, który zbudowano nad statkiem, pełni podwójną funkcję pochwalną chwalebną. Budynek służy interesom USA, Wielkiej Brytanii i Australii. Zanim pójdziemy dalej, jestem pewny, że większość z Was słyszała o tej historii lub nawet próbowała odgadnąć, gdzie mógłby się znajdować taki pozaziemski pojazd. Dam Wam zatem 10 sekund do namysłu, abyście pomyśleli o jakiejś lokalizacji. Okej, być może macie jakieś swoje typy. Być może jakieś tajne amerykańskie bazy lub też duże amerykańskie budynki za granicą. Wskazówki są zatem interesujące. Po pierwsze, możemy wyeliminować terytorium Stanów Zjednoczonych. Amerykanie mieli odnaleźć ten statek kosmiczny, po czym próbowali go przetransportować do swojego kraju. Najwyraźniej statek ten był zbyt duży, aby to zrobić, a zatem zbudowali nad nim specjalny budynek. To wydarzenie miało miejsce wiele dekad temu. Budynek pełni podwójną funkcję, nie tylko skrywa ten statek kosmiczny, ale także spełnia funkcję pochwalną, służąc interesom USA, Wielkiej Brytanii i Australii.
Możemy zatem spokojnie odrzucić terytoria wrogich USA państw takich jak Rosja, Chiny, Korea Północna czy Iran. Statek musi się bowiem znajdować na terytorium państwa, które jest w dobrych stosunkach z USA. Prawdopodobnie w takim, w którym istnieje amerykańska placówka lub stacjonują amerykańskie wojska. Wiele osób sugerowało takie miejsca jak na przykład Egipt, gdyż statek kosmiczny miałby się rzekomo znajdować pod piramidami lub Sfinksem. Albo też Watykan, który rzekomo miano by zbudować nad tym statkiem. Jednak obie te opcje odpadają, ponieważ miejsce, w którym znajduje się statek, ma być operowane dopiero od kilku dekad i zaangażowani w to mają być Amerykanie. W tym momencie trop się nam jednak urywa. Wiele państw i wiele budynków może się bowiem kwalifikować do tego typu opisu. Wiele osób sugerowało w internecie, że może chodzić o jakiś ośrodek badawczy, jaki Amerykanie posiadają na Antarktydzie. To byłaby ciekawa opcja, zwłaszcza że budynek spełniałby pochwalną funkcję. Jednak problem polega na tym, że Coldheart stwierdzi, że statek znajduje się w państwie, a jak wiemy, Antarktyda nim nie jest. Inną popularną opcją jest także amerykańska ambasada w Bagdadzie w Iraku. To największa placówka dyplomatyczna Stanów Zjednoczonych na całym świecie. Jej powierzchnia obejmująca kompleks 21 budynków odpowiada wielkością powierzchni Watykanu. Dlaczego Amerykanie zbudowaliby tam tak dużą ambasadę? Czy to właśnie tam znajduje się rzekomy statek kosmiczny? Czyżby to dlatego Amerykanie byli tak zainteresowani interwencją w Iraku? Problem polega na tym, że Amerykanie mają operować ten budynek od dekad, a ta ambasada powstała w 2009 roku. Kolejną interesującą propozycją jest baza wojskowa, która znajduje się na wyspie Diego Garcia na Oceanie Indyjskim, największej wyspie w archipelagu Chagos. Ta baza jest jedną z najważniejszych baz wojsk amerykańskich na świecie. Administracyjnie należy do brytyjskiego terytorium Oceanu Indyjskiego. Wyspą zarządzali Brytyjczycy, a w 1966 roku podpisali umowę ze Stanami Zjednoczonymi, pozwalając im na budowę bazy wojskowej. Z wyspy wysiedlono wszystkich mieszkańców. Aby dostać się na wyspę, potrzebne jest specjalne zezwolenie. Baza na wyspie Diego Garcia ma strategiczne położenie, używano jej w dwóch wojnach irackich oraz w interwencji w Afganistanie. Jej odległe położenie na Oceanie Indyjskim sprawia, że nadaje się do prowadzenia tajnych operacji. Ta baza jest osnuta mrokiem tajemnicy. Jednak czy na pewno znajduje się tam statek kosmiczny obcych? Wyspa jest bardzo, bardzo mała, a musimy pamiętać, że statek musiałby się rozbić akurat tam. Czytałem relację wojskowych, którzy tam przebywali, wskazując na absurdalnie małą powierzchnię wysepki, gdzie ciężko byłoby ukryć statek kosmiczny. Niedawno Wielka Brytania zgodziła się oddać zarząd nad archipelagiem Chagos Mauritiusowi, jednak amerykańsko-brytyjska baza na Diego Garcia ma pozostać w ich posiadaniu. Moim zdaniem baza na Diego Garcia jest bardzo interesująca i zapewne przeprowadzane są tam jakieś tajne operacje. Jednak nie jestem przekonany co do tej kandydatury.
Gdzie indziej mógłby się zatem znajdować ten rzekomy ogromny statek obcych? Co powiecie na następującą kandydaturę? Baza Pine Gap, która znajduje się w Australii, 18 km na południowy zachód od Alice Springs. To jedna z najbardziej tajemniczych i najpilniej strzeżonych baz na całym świecie. Pine Gap to wspólna amerykańsko-australijska baza. Australijski rząd konsekwentnie odmawia podania konkretnych informacji w kwestii tego, co się tam właściwie dzieje. Oficjalnie baza Pine Gap ma służyć jako baza łączności satelitarnej i rozpoznania elektromagnetycznego, umożliwiając kontrolę amerykańskich satelitów szpiegowskich. Wykrywanie źródeł sygnałów elektronicznych jest wykorzystywane przez tzw. Sojusz Pięciorga Oczy, w skład którego wchodzą USA, Wielka Brytania, Australia, Kanada i Nowa Zelandia. Edward Snowden twierdził, że z tej bazy rząd USA podsłuchuje wszystkich ludzi na świecie. W Pine Gap monitorowano także testy rakietowe i działania wojskowe wrogich krajów. Pomimo że baza znajduje się w Australii, poza granicami USA, to podlega nadzorowi amerykańskiego kongresu ze względu na kluczową rolę, jaką odgrywa w globalnym nadzorze i bezpieczeństwie. Ta tajemnicza baza w Pine Gap została utworzona w 1966 roku na mocy traktatu amerykańsko-australijskiego, który przewidywał utworzenie amerykańskiej bazy w Australii. Stacją tą wspólnie zarządzają australijskie siły obronne, Amerykańska Agencja Bezpieczeństwa Narodowego, Amerykańskie Narodowe Biuro Rozpoznania, a także dobrze nam znana CIA. Co ciekawe, w 1975 roku premier Australii Gough Whitlam rozważał zamknięcie bazy Pine Gap. Victor Marchetti, asystent zastępcy dyrektora CIA, stwierdził, że ta myśl spowodowała apopleksję w Białym Domu, a CIA miała działać, aby pozbyć się tego premiera. Krótko mówiąc, wiele wskazówek się tutaj zgadza. Pine Gap to duży budynek, baza znajdująca się poza granicami USA w Australii. Pine Gap jest używany od wielu dekad, służy interesom USA, Wielkiej Brytanii i Australii. Można także uznać, że spełnia pochwalną funkcję. Dodatkowo Ross Coulthart jest Australijczykiem, więc być może dlatego jego źródło udzielił tej informacji. Mało tego, pewien czas temu, przeglądając jedną konferencję, natknąłem się na ciekawą informację. Otóż Robert Dean, były członek amerykańskiej armii, starszy sierżant sztabowy, który pracował w siedzibie NATO i twierdził, że miał najwyższe poświadczenie bezpieczeństwa, dostęp do ściśle tajnych informacji. Wielokrotnie w przeszłości twierdził, że został poinformowany o tym, że Ziemia jest odwiedzana przez kilka gatunków obcych cywilizacji i że dochodziło również do katastrof UFO. Jego wypowiedzi zawsze wywołały kontrowersje, wydawały się zbyt niewiarygodne. Otóż w 2010 roku podczas konferencji Robert Dean udzielił ciekawej wypowiedzi. Jak powiedział, wygląda na to, że tuż pod ośrodkiem Pine Gap znajduje się gigantyczny obiekt pozaziemski.
Niezwykły zbieg okoliczności, prawda? Istnieje jeszcze jedna ciekawostka. W 2016 roku pisarz Mark Frost, który współpracował z Davidem Lynchem nad produkcją Twin Peaks, wydał książkę o tytule Tajemna historia Twin Peaks. Oczywiście powieść jest fikcją, natomiast Frost zawarł w niej historię o tym, jak prezydent USA Richard Nixon twierdzi, że Pine Gap jest w rzeczywistości miejscem podziemnej placówki zbudowanej przez kosmitów. Ciekawe, prawda? Szkopuł w tym, że Robert Dean twierdzi, że informację o tym, że pod Pine Gap znajduje się pozaziemski obiekt, nie uzyskał z żadnych tajnych dokumentów. Dean wskazał, że tak twierdzą osoby zajmujące się tzw. remote viewing, czyli zdalnym widzeniem, nieudowodnioną praktyką, w której odległy lub ukryty obiekt jest wykrywany przez umysł bez pomocy zmysłów. Dean powiedział także, że jest to facility, obiekt, placówka, a nie konkretnie statek kosmiczny. A fikcyjna historia pisarza Marka Frosta to, jak wiemy, tylko fikcyjna historia, żaden dowód. Jednak pomimo tego tajemnicza baza Pine Gap to bardzo ciekawa kandydatura. Czy faktycznie w 1966 roku rozbił się tam statek kosmiczny obcych, a Amerykanie, nie mogąc go przetransportować, zbudowali tam ultratajną bazę wraz z Australijczykami? Naturalnie nie wiemy tego. Wiele wskazówek się tutaj jednak zgadza. Właściwie można powiedzieć, że jest to najlepsza propozycja, gdyby nie jeden mały problem. Istnieje bowiem jeszcze jedna propozycja. Jako że nie mamy więcej wskazówek, powinniśmy się zastanowić nad tym, czy jakiekolwiek inne źródło niż Ross Coulthart wskazywało na istnienie takiego gigantycznego statku. Jak się okazuje, w przeszłości były takie źródła. Pod koniec lat 80. dobrze nam znany John Lear, pilot, który ustanowił wiele rekordów, który m.in. latał samolotami transportowymi dla CIA, twierdził, że był w kontakcie z multum ludzi twierdzących, że Amerykanie odzyskali wiele pozaziemskich pojazdów oraz ciał, a wszystkie są trzymane w tajnych bazach. Twierdzenia Johna Leara w latach 80., podobnie jak Roberta Deana, były uznawane za zbyt kontrowersyjne, wręcz za niemożliwe nawet przez samych ufologów. W 1988 roku niezarażony John Lear opublikował oświadczenie na temat tego, jak Amerykanie oszukują cały świat i jak ukrywają wiedzę o wizytach obcych, w tym o ich odzyskanych pojazdach. Lear w swoim oświadczeniu wymienia m.in. katastrofy UFO w Roswell czy Laredo w Meksyku. Następnie John Lear napisał następujące słowa.
Podczas wojny koreańskiej doszło do tysięcy obserwacji, a kilka spodków zostało odzyskanych przez siły powietrzne. Niektóre z nich były przechowywane w bazie sił powietrznych Wright-Patterson, niektóre w bazach sił powietrznych w pobliżu miejsc katastrofy. Jeden spodek był tak ogromny, a problemy logistyczne w transporcie tak ogromne, że spodek został zakopany na miejscu katastrofy i pozostaje tam do dziś. To historia bardzo podobna do tej, o jakiej wspomina Ross Coulthart. John Lear wspomniał o tym już w 1988 roku. Jedno UFO, które się rozbiło, było rzekomo tak ogromne, że nie dało się go przetransportować, więc zakopano spodek na miejscu i pozostaje tam do dziś. John Lear nie wspomina jednak, kiedy i gdzie dokładnie rozbił się ten statek. Za chwilę jednak do tego powrócimy. Jeszcze jeden człowiek udzielił bowiem informacji na ten temat. Tym człowiekiem był Steven Greer, emerytowany lekarz i ufolog, który od 30 lat działa na rzecz ujawnienia informacji o UFO. Kolejna bardzo kontrowersyjna postać. Greer na bazie informacji od informatorów już ponad 20 lat temu twierdził, że Amerykanie odzyskali mnóstwo pozaziemskich statków oraz ciał obcych. Otóż 2 lata temu w jednym wywiadzie Greer powołał się na jednego informatora pracującego w Pentagonie, który wspomniał o tym, że w pewnej placówce niedaleko Seulu w Korei Południowej rozbił się ogromny statek kosmiczny, tak duży, że nie dało się go przenieść. Jego zdaniem trzeba było wyrzeźbić dużą część góry, aby pomieścić obiekt. Statek w dalszym ciągu jest tam przetrzymywany. Jak wiemy, źródła Stevena Greera czasami są wiarygodne, ale czasami nie są wiarygodne. Co jednak ciekawe, jeśli zerkniemy w oświadczenie Johna Leara, to ten opisał gigantyczny statek obcych, tuż po obserwacjach UFO podczas wojny koreańskiej. To interesujące połączenie. Najpierw wspomniał o obserwacjach UFO podczas wojny koreańskiej, dodając, że odzyskano kolejne latające spodki, po czym od razu wspomniał właśnie o tym gigantycznym statku kosmicznym. Z jego oświadczenia można wnioskować, że to gigantyczne UFO rozbiłoby się być może właśnie gdzieś w latach 50. lub 60. Czy miał na myśli właśnie Koreę Południową, tak jak informator Stevena Greera? Nie wiemy tego. Informator Greera w tym dokumencie zaznacza, że obok Seulu znajduje się pozaziemski statek wbity w górę i że coś budowano tam przez 3 lata. Informator wskazuje jednak, że doszło do tego w latach 70. Podsumowując, mamy dwa źródła poprzedzające Coultharta, które wspominają o ogromnym UFO, którego nie dało się przenieść. Greer jasno wskazuje na Koreę Południową, a Lear być może również miał na myśli ten kraj.
Korea Południowa byłaby ciekawą lokalizacją, która może spełniać wszystkie warunki. Po pierwsze, to bliski partner Stanów Zjednoczonych. Amerykanie są obecni w Korei Południowej od czasów wojny koreańskiej. Mają tam wiele baz wojskowych, ponad 20 tysięcy stacjonujących żołnierzy. Gdyby do katastrofy doszło w latach 50., 60. czy 70., Amerykanie natychmiast zajęliby się tą sprawą. Budynek potencjalnie mógłby także służyć interesom USA, Wielkiej Brytanii i Australii, a wyjawienie miejsca naraziłoby personel na zagrożenia. Z tej wypowiedzi można wywnioskować, że potencjalnie obce wojsko mogłoby się zainteresować tym miejscem i próbować je przejąć. Pine Gap niekoniecznie pasuje do takiego opisu. Tymczasem tutaj powodem byłoby to, że to miejsce znajduje się tuż obok granicy z Koreą Północną, a więc państwem wrogim tym krajom, co mogłoby spowodować ich interwencję. Co jednak z tym, że budynek pełni podwójną funkcję określaną jako pochwalną, pochlebną. Czy baza wojskowa, w której stacjonują amerykańscy żołnierze broniący Koreę Południową przed Koreą Północną, kwalifikuje się do tego opisu? Czy też może chodzi o to, że budynek oficjalnie pełni inną funkcję? Pochwalną, chwalebną, np. zbudowano nad nim muzeum, ośrodek badawczy, uniwersytet, świątynię czy szpital. W przypadku Korei Południowej zaproponowano kilka lokalizacji, np. Sala Niepodległości w Cheonan lub też amerykańska baza wojskowa Camp Hovey w Dongducheon, tuż przy granicy z Koreą Północną. Jednak za najlepszą propozycję uchodzi ten obiekt widoczny na ekranie w Anyang obok Seulu. Oficjalnie radiostacja lotnicza z radiolatarnią, obecnością wojskowych, którzy go strzegą. Na szczycie niewielkiej góry znajduje się tam okrągły budynek o średnicy około 80 metrów, większy niż inne podobne placówki. Zapewnia wyraźną widoczność we wszystkich kierunkach górzystego terenu. Wydaje się, że został specjalnie zbudowany, aby to osiągnąć, biorąc pod uwagę jego lokalizację i górę, na której został zbudowany. Budynek byłby dobrą lokalizacją do systemów przeciwlotniczych czy obrony nieba. Nie ma zbyt wielu zdjęć pokazujących ten budynek, choć zbudowano do niego specjalną drogę. Jeśli dziś najedziemy na ten obiekt w Google Maps, to widzimy, że ktoś nawet dodał tam opis Hidden UAP, sugerując, że to tutaj ukrywany jest pozaziemski statek. Co ciekawe, w Anyang znajduje się pomnik przedstawiający latający statek w kształcie dysku. Istnieje również znak drogowy w kształcie UFO pokazujący drogę do góry. Interesujące, prawda? Czyżby wszystko było tutaj ukryte właśnie na widoku? Z tego co jednak sprawdziłem, ten znak to jeden z 9 znaków stworzonych przez lokalnego artystę w 2005 roku, który zainspirował się, słysząc o obserwacjach UFO w pobliżu Seulu.
Co interesujące, budynek wydaje się być własnością Korea Airports Corporation, państwowej firmy zarządzającej lotniskami, której prezes i dyrektor generalny był wcześniej zastępcą dyrektora Narodowej Służby Wywiadu Korei, czyli odpowiednika CIA. W latach 50. to miejsce było niezamieszkane, dopiero później wojsko zbudowało tutaj budynek. Nieopodal znajdują się także inne placówki wojskowe i naukowe. Naturalnie możemy także zwrócić uwagę na to, że budynek ma okrągły kształt, niczym latający spodek. Jednak, czy pragnąc ukryć taki statek, ktoś zbudowałby budowlę akurat w takim kształcie? Byłoby to przecież dziwne. Oficjalnie ten budynek nie ma nic wspólnego z UFO. Obiekt jest też raczej strzeżony przez Koreańczyków, a nie przez Amerykanów. Czy zatem ogromny statek kosmiczny znajduje się właśnie w Anyang, nieopodal Seulu na tym małym wzgórzu? Nie wiemy tego, choć jest to interesujący trop. Być może pojazd jest przetrzymywany w innej bazie lub w innym budynku w pobliżu Seulu. Podsumowując, choć zaproponowano wiele potencjalnych lokalizacji, za dwie najpopularniejsze uchodzą Pine Gap w Australii oraz ta budowla z Anyang w Korei Południowej. Jednak w rzeczywistości nie wiemy, czy ta cała historia jest w ogóle prawdziwa. Być może nie jest. Ross Coulthart ma jednak najlepsze źródła w tym temacie, więc moim zdaniem warto brać pod uwagę to, że ten gigantyczny statek naprawdę może istnieć. Co więcej, w przeszłości były inne źródła wskazujące na istnienie takiego pojazdu, rzekomo zbyt dużego, aby można go było przetransportować. Nie wiem jednak, jak duży byłby to pojazd, zapewne musiał mieć co najmniej kilkadziesiąt metrów średnicy. Naturalnie możliwym jest to, że budynek, w którym przykryto statek, znajduje się jeszcze gdzieś indziej, a nie w Pine Gap czy Anyang. Tylko przyszłość pokaże, czy poznamy więcej informacji w tym temacie. Jak na razie lokalizacja tego rzekomego statku pozostaje osnuta mrokiem tajemnicy. Podawajcie w komentarzach wasze typy co do tego, gdzie może się znajdować taki pozaziemski statek. A zapraszam do subskrybowania kanału w oczekiwaniu na kolejne odcinki kosmicznych opowieści.